Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision? Vision, vision.
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek z serii Modele R C. Mimo że ta zabawka, ten model może ze zdalnie sterowanym tematem nic nie ma, ale postanowiłem właśnie do takiej, do tego worka go wcisnąć, ponieważ jest to zabawka elektroniczna, no i do żadnej serii, którą aktualnie prowadzę, mi nie pasuje, więc zakładamy, że jest to model R C. Dobra, co to takiego jest? Jak sama nazwa wskazuje, jest to Bug Nano Micro Robotic Creatures. Wiem, mój angielski jest straszny, za co Was oczywiście przepraszam. Jest to zabawka, taki, to się jest ładnie napisane, starter set. Taki kit starterowy właśnie do takich bardziej rozbudowanych plansz walki nano, mini robotów. Wydaje mi się, że jest to coś a la ten robocik autonomiczny z szczoteczki do zębów, tak? Którym pokazywałem Wam na kanale tym moim growym. Z tego co widziałem u importera, są różne zestawy, są większe, mniejsze. To jest najmniejszy, jaki widziałem ring. No i w sumie też najtańszy, bo nie chodziło mi, żeby jakieś coś wielkiego drugiego było, bo to naprawdę to jest tak dla mnie nagrywane w formie takiej ciekawostki dla Was, że Chińczyk zarabia na robotach a la szczoteczki. No, prawdopodobnie wygląda to w ten sposób, ale z tego co chyba pamiętam, z tyłu jest pokazany taki większy ring i pokazane są różne wersje tych naszych nanorobocików, tak? Zestaw kupiłem bezpośrednio od importera, pominąłem wszelkich bez pośredników, więc dużo mnie to nie wyniosło, dlatego też go zakupiłem i z ciekawości chcę Wam go właśnie pokazać. Dobra, tyle gadania, filmik pewnie długi nie będzie. Otwórzmy to. Żadna filozofia z otwarciem. Najgorsze, że mi się takie ładne pudełko zniszczy. No właśnie. Takie ładne pudełko mi się zniszczy. No dobra, okej. Dobra, dobra. Wyciągnijmy ten ring.
Ok. Pudełeczko na bok. Tu taka ładna reklamówka. Mm. Tu prawdopodobnie jest nasz robocik, jak pani widać, taka... <laughs> Nie będę to do niczego porównywał, ale... Dobra, nie, pominę, pominę to. Pominę to, ale kształt jest mm, dla mnie przezabawny. E, mamy tutaj e, dwa takie oto tory. Powiem szczerze, że, że e, żadna rewelacja, jeżeli chodzi o wykonanie, ale też nie jest to taki tani chiński plastik, jak ja to zawsze mówię. Ok, czyli mamy coś takiego. To się zakłada bodajże w tym miejscu. Ach, weszło. I teraz tak, to są chyba zamknięcia wyjścia, żeby roboty nam nie mógł wyjść, więc tu drogę zamkniemy mu. Ach, tu mu drogę zamkniemy. Tak, bo jak widzimy, o, ślicznie. Choć na przepros- za przeproszeniem na, na tym obrazku nic nie chcę mówić, ale tu coś takiego jeszcze fajnego jest. Ja tego nie posiadam, chyba że... No nie, no jak mam, tu, tu jest takie ładne logo tego. Tak samo tutaj jest logo, a na moim tego loga nie ma. No chyba, że sobie to włożę. No, w sumie nie pasuje. No nieważne, dobra, pomijmy to. Ok, co znajduje się w tej fiolce? Tak, nazwiemy to fiolką. E, znajduje się zapewne jeden chyba robot, tak, jeden robot się pewnie znajduje. Jak tą fiolkę otworzyć? Ach. To jest do wyciągnięcia, ale... Fiolka, fiolka, fiolka. Jakie? A, tu dobra. Nie chcę tej fiolki zniszczyć, bo taka ładna jest, więc może jakoś się uda to... Hmm. Namiętnie wyciągnąć. Chodź tu. No dobra, będę się to chyba zniszczyć. Taka ładna fiolka. Hmm, dobra. Zdejmijmy to. Dostajmy się do tego mechanizmu otwierania magicznego. Taki korek jest. O! Nie mam jeszcze tu już rozwalić to. Dobra. Przecież tego fiolce nie będę trzymał. Dobra, uwaga, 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 magia świąt. Zobaczymy, a może tam jest pięć robotów się zmieściło. Patrzcie, może się pięć robotów tu zmieściło. Na pewno osiem, Harden osiem. No jak to mogło być inaczej? Mega jeden robot. Dobra, fiolkę zamkniemy. Ok, dobra. I wyciągamy tego mega robota. Mm, tak jak się spodziewałem. Słuchajcie, no coś tam to przypomina, prawda? Jest to zapewne działa na zasadzie takim, jak działał robot ze szczoteczką do zębów. Tylko tak się zastanawiam. Tu w środku widzę są... Jest bateria, tak? Jest bateria, ale czemu ta bateria jest tak jakby czymś takim W gąbce? Słuchajcie. Wiecie co? Mi się wydaje, że ta bateria wylała. Mi się wydaje, że ta bateria wylała. To chyba tyle leżało w magazynie tego importera, albo tyle z Chin płynęło, że ta bateria wylała. Yy, śrubokręt. No dobra, mamy śrubokręt. I spróbujmy to otworzyć. Yy, tylko pytanie, czy akurat tym śrubokrętem to się nam uda. Jest pięknie, dobra. Yy, no i tak jak się spodziewałem. Yy, no dobra. Nie mam niczego. No. Mm, z tego dotykać do gołymi rękami, bo to jednak jest może nie, no nie wiem jakie to dokładnie są baterie, więc szukam jakichś obcążków. Mm, wezmę to tymi cążkami. Powiem wam, że towar kupiłem nowy. To nie jest to, że e, towar jest jakiś używany. No niestety ta bateria za przeproszeniem już jest e, mega wylana. W ogóle ją całą stopiło. <laughs> Czy stopiło? Zardzewiała cała, więc... Holender, nie uruchomimy tego robota. Chyba że zaraz Harden gdzieś wykombinuje bateryjkę, choć mam problem jeszcze taki, ponieważ styki też w tym robocie zaśmierdziały. No ale co zrobić, więc hu, chyba nikomu nie polecę zakupu tego robota. No, czy dałoby się go teraz jakoś zreanimować? Słuchajcie, akcja reanimacyjna trwa. Mm, udało mi się zrobić coś takiego na płytce stykowej. Udało się, magia świący, nie? Napiąłem sobie napięcie trzy przecinek trzy. Wyprowadziłem to sobie przez krokodylki na sondę z, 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 z miernika zrobioną. Udało mi się obudowę otworzyć i jest mega zaśmierdziałe. Wszystkie styki się po prostu zaśmierdziały. Nie udało się tego robota wcześniej mi uruchomić, kiedy jeszcze była obudowa zamknięta. Tak wygląda górna część obudowy. Już widzę, że pourywałem te niektóre nóżki. Tyle nóżki zostały urwane. Zostały jeszcze przednie i boczne nóżki. Dobra, zacznijmy sobie to złożyć. Spróbujemy teraz go zreanimować. Wyciągnęliśmy sobie silnik, wyciągnąłem silnik.
I jak widzę, mam do niego już problem z dostaniem się do niego, jeżeli chodzi o mm, bezpośrednie tu się podpięcie. Więc jakoś muszę się dogrzebać do przewodów ukrytych tu pod tą warstwą zaśmierdziałego, e, no nie wiem, zaśmierdziałego poprzez wylanie kwasu. E, nie wiem, czy nie będzie łatwiej po prostu. Na chwilkę to chyba odetnę, wiecie. Chociaż kurde, będę miał potem, mogę mieć problem z przylutowaniem. Zresztą to nie będę miał problemu, bo trzeba to po prostu wyciągnąć i ładnie przeczyścić. Dobra, może się jakoś uda tutaj bokiem dostać sondą. Tak sobie zrobimy wejście jakieś, może do... Uda nam się do tego przewodu dojść. Dobra, tak czy owak włączę tutaj na on, jest włączony na on. Kładziemy tego robotka, robocika. Włączam e, prąd, mamy już napięcie na moich sondach i teraz tak, w teorii tu jest plus, tu jest minus. Czy robot zadziała? O, to jest pytanie. E, potrzebujemy coś, żeby tego robota przytrzymać. E, wykorzystamy do tego trzecią rękę. Mm, spróbujemy teraz. Włączam napięcie, biorę sondy i szukamy, czy gdzieś jest jakieś znaki życia. Hmm. Odznak życia tego silniczka to w ogóle nie widać. Hmm. No to mamy chyba lipę. O! Zrobiłem spięcie. Nic, nic, kompletnie nic. Nic nie żyje. Już silnik się spalił w momencie, kiedy bateria wylała, prawda? Mógł się nam silniczek spalić. Dobra, zrobimy już taki myk. Patrzcie, jakie to jest zaśmierdziałe. Odetniemy. Odetniemy ten silniczek. To się jakoś potem wyczyścisz, nie wiem jak, ale wyczyścimy to jakoś. Ostatnia szansa dla tego silnika, to też odetniemy. Ok, dobra, mamy silniczek, mamy, mamy uwolnione przewody. Jeżeli ten silnik uruchomimy, to obiecuję Wam, że nagram drugi filmik, w którym postaramy się tego robota całkowicie uruchomić. A na razie postarajmy się zdjąć izolację w taki sposób, aby można było sprawdzić sam silniczek. Jeśli zrobię przedłużki na wyżej na tych kablach, to żaden problem będzie. Ok, spróbujemy.
Ok, jeden kabel zdjęty. Izolacja i mamy. Zdjęta izolacja. I teraz tak. Dla, łatwo, dla łatwego sprawdzenia podepniemy bezpośrednio krokodylki. Yy, krokodylek raz. Jest. I krokodylek dwa. Uwaga, to jest chwila prawdy. Dupa. Dupa. Silnik martwy. Silnik jest martwy, no. Mamy martwy silnik. No, chyba nam się nie udało. Niestety w tym momencie muszę się poddać. Sprawdzę, czy dobrze nacisnąłem, czy dobrze złapałem. Myślę, że tak. Dość, dość mocno. Jeszcze raz spróbuję włączyć. Napięcie. Nic. Silnik nie żyje. Nie żyje. Słuchajcie, nie żyje. No i nic z tego unboxingu, który miał być takim łatwym, króciutkim, przyjemnym filmikiem, zrobił się dość dłuższy filmik. I... I, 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 i właśnie i. No reklamować nie będę tego reklamował, bo to jest kupione bezpośrednio od importera, więc bez sensu byłoby mi importować, reklamować zabawkę za kilka złotych. Więcej kłopotu niż to jest warte. Słuchajcie, mamy obudowę. Sprawdźmy. Może coś wymyślę jeszcze z tą, z tą obudową. Mam inne silniczki wibracyjne. Może coś tutaj wejdzie. Może coś pokombinujemy. Nie poddaję się. Jeszcze się nie poddaję. Może jeszcze zaś filmik zobaczymy z tym robocikiem. A na, dziś, na dniu dzisiejszym, no niestety, na dniu dzisiejszym się muszę jednak poddać, ale ogólnie jeszcze broni nie składam. Schowam to wszystko do tego magicznego czegoś. Nie będę mówił, że to jest dildo, bo to mi to właśnie przypomina. I się z wami żegnam. Żegnam się z wami w dniu dzisiejszym. Zachęcam was do komentowania, może macie jakieś pomysły, albo powiedzcie, może napiszecie, dlaczego to nie działa, dlaczego zostało to uszkodzone. Może macie jakiś pomysł, w jaki sposób bateria, która to wylała, uszkodziła silnik. Może ten silnik non-stop pracował w momencie wylewania baterii. Holender wiem, tak naprawdę nie wiem, nie wiem, nie znam się, ale pewnie wy się znacie i może mi coś powiecie. A ja się w dniu dzisiejszym żegnam, zachęcam Was do komentowania, dodania łapki w górę, do polecenia kanału swoim znajomym, do udostępnienia filmu na swoim fanpage'u. I życzę Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!